Dzień dobry Państwu. Tutaj na slajdzie mamy przedstawione dwa nazwiska, moje i pani doktor Pietrzykowskiej, która jest na sali. Elu, może się podniesiesz. Ela wzmocniła nasz zespół kilka miesięcy temu. Ja pełnię swoją rolę już, wchodzę w dorosłość, niedługo skończy się 18 lat, odkąd pełnię tą funkcję i jestem z Państwem, wspierając uczestnictwo w Horyzoncie Europa. Ponieważ jesteśmy trochę po czasie, ja postaram się być bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej potraktować to w formie komunikatu niż prezentacji. Krajowy Punkt Kontaktowy funkcjonuje od 25 lat mniej więcej.
Może powiem tylko o tych pieniądzach, że jakie są te potrzeby też zaznaczone w tym, jaka to jest skala tych potrzeb.
Od 2020 roku funkcjonujemy w strukturze Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i wspieramy uczestnictwo w Horyzoncie Europa.
W raporcie, że to jest 5%, dodatkowe 5% PKB, żeby zasypać tą dziurę wyzwań.
Pełnimy także z nominacji naszego Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego uczestniczymy także w programowaniu Horyzontu Europa.
Nie, to we wstępie po prostu. Minuta.
W związku z tym w pewien sposób dotykamy też zagadnień właśnie przyszłości, planowania innowacji. Natomiast ja mam mandat, żeby mówić o tej inicjatywie. Od 2012 roku byłem członkiem grupy eksperckiej, grupy wysokiego szczebla Komisji Europejskiej, też z nominacji naszego ministerstwa dla nanotechnologii i zaawansowanych materiałów. Od 2022 roku też uczestniczyłem w pracach grupy eksperckiej, która stanowiła takie zaplecze konsultacyjne do przygotowywania tej inicjatywy przez Komisję Europejską.
Może nie jest to wtedy, ale jeżeli będzie spodziewał się tego, że zostanie drugie pytanie, to może nie wiedzieć o tym, że to jest... Wiesz,
Muszę zaznaczyć jedno, że ta inicjatywa wykracza zdecydowanie poza horyzont Europa.
to połącz je. Zrób razem, żeby odpowiedział razem na oba pytania.
Ma na celu zharmonizowanie działań Komisji Europejskiej i państw członkowskich na rzecz rozwoju nowych materiałów i ta inicjatywa przybrała formę taką już programową poprzez właśnie publikację, przyjęcie przez Komisję Europejską komunikatu na rzecz zaawansowanych materiałów.
Będą ustawiać scenę dopiero, jak będziemy o tym mówić, więc ja jak gdyby wejdę i będę te wprowadzenie mówił przed tym, przy zaproszeniem gości, żeby oni nie weszli na stronę jak...
Nastąpiło to w lutym bieżącego roku. I do czego ta inicjatywa ma zmierzać? Ma zmierzać do tego, by połączyć europejskie wysiłki na rzecz opracowywania zaawansowanych materiałów, przygotować odpowiedni system zarówno organizacyjny, jak i technologiczny.
Proszę Państwa, dlaczego to się dzieje? Przewiduje się zdecydowany wzrost zapotrzebowania na zaawansowane materiały, biorąc pod uwagę cele, jakie stawia sobie przed Europa, równocześnie chcąc utrzymać, powiedzmy, poziom dobrobytu, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Innego wyjścia niż działanie na rzecz innowacji, na rzecz nowych technologii praktycznie nie ma, by osiągnąć te cele. I jaka jest diagnoza? Tutaj Państwo mogą spojrzeć. Natomiast czym się charakteryzuje proces wdrażania zaawansowanych materiałów? Przede wszystkim długim procesem inwestycyjnym. To nie są innowacje w IT, gdzie powiedzmy od pomysłu do skomercjalizowania apki czasem mija kilka miesięcy. Tutaj proces trwa lata i musi być odpowiednio przygotowany, odpowiednio scertyfikowany, czego Państwo najlepiej doświadczają w swojej codziennej praktyce. W związku z tym Komisja przygotowuje odpowiedni system, czy nakłania państwa, proponuje pewną inicjatywę i nakłania państwa członkowskie, by do tej inicjatywy dołączyć. Proszę Państwa, ta inicjatywa nie wzięła się z niczego. Mniej więcej od 20 lat obserwowaliśmy odejście od zintegrowanego podejścia dla zaawansowanych materiałów w politykach Unii Europejskiej na rzecz podejścia sektorowego, co zostało zauważone przez środowisko związane z materiałami i objawiło się publikacją manifestu dla zaawansowanych materiałów, Materials 2030 Manifesto w lutym 2022 roku. To zainicjowało cały proces. Nie będę po kolei omawiał tych punktów, które mamy tutaj. Mamy publikację tego komunikatu, który wyświetlałem na poprzednim slajdzie, ale też w misji dla pani komisarz Zachariewej, nowej komisarz dla RTD, jest przygotowanie Advanced Materials Act. To już nie będzie komunikat, tak jak tam to było pokazane, tylko regulacja komisyjna, akt prawny, który nada dodatkowy impact tematyce zaawansowanych materiałów. I teraz na czym polega ta inicjatywa? Inicjatywa obejmuje 5 filarów, z tego 4 merytoryczne, mianowicie planowanie badań naukowych i innowacji. Drugim filarem jest przygotowanie ścieżki od badań do wdrażania. Trzeci filar obejmuje zapewnienie odpowiedniego zaplecza finansowego i czwarty już tematykę, w jaki sposób te materiały produkować, w jaki sposób przewidzieć dla nich zastosowanie. I w tym wypadku dla każdego z tych etapów mamy odpowiednią grupę działań. I skupię się trochę na tym slajdzie, omijając następnych 8, ponieważ następne 8 są rozwinięciem tego slajdu. I teraz, proszę Państwa, pierwszym celem jest zharmonizowanie celów polityk krajowych i europejskich. Więc komisja zachęca do dyskusji na ten temat, komisja zachęca do tego, żeby ustalać wspólne cele, wspólne metody. W tym celu też zostały ustalone cztery sektory, które w tym momencie są priorytetowe, mianowicie elektronika, zagadnienia energii, zagadnienia budownictwa i zagadnienia transportu. Istotne jest także rozwijanie metod substytucji materiałów krytycznych określonych w Critical Raw Materials Act. Tam mamy zestaw substancji krytycznych i surowców krytycznych i strategicznych. Więc tutaj działania na rzecz substytucji, które tak naprawdę dotykają bardzo mocno sektora chemicznego. Drugi filar, Fast Track from Lab to Fab. Tutaj mamy skupienie na przygotowaniu infrastruktury cyfrowej dla projektowania zaawansowanych materiałów, odpowiedniego wsparcia, tak by przyspieszyć proces przygotowania zaawansowanych materiałów. I drugi element jest to rozwój infrastruktury technologicznej pozwalający na weryfikację, testowanie zaawansowanych materiałów. O ile duże firmy mogą sobie pozwolić, mają odpowiednie zaplecze infrastrukturalne, odpowiednie zaplecze testowe, by swoje produkty przygotowywać, o tyle firmy mniejsze, małe, średnie przedsiębiorstwa, innowatorzy mają z tym kłopot.
Może ci po prostu je wyślę, to daj telefon.
Mają kłopot z dostępem do odpowiedniej infrastruktury. Tutaj komisja zachęca do tworzenia takich infrastruktur z otwartym dostępem, co nie znaczy bezpłatnych oczywiście, i zachęca także do tego, by te infrastruktury były dostępne dla podmiotów także mniejszych. Jeśli chodzi o Materials Commons, infrastrukturę cyfrową, chodzi o stworzenie odpowiednich baz danych zharmonizowanych, sfederalizowanych, odpowiednich metod ułatwiających i przyspieszających opracowywanie nowych materiałów, czyli także testowanie in silico, a nie koniecznie fizyczne testowanie. Trzeci filar, inwestycje i finansowanie. Komisja powołuje w ramach Horyzontu Europa Partnerstwo na rzecz Zaawansowanych Materiałów, kładąc na stole własne 250 milionów euro i 250 oczekując jako wkład strony prywatnej, ale także stymuluje inne fundusze, o których może decydować, takie jak chociażby fundusze strukturalne, fundusz innowacyjny i tym podobne, no to by przeznaczyły finansowanie do końca 2027 roku w ramach tej perspektywy, którą obecnie mamy, ponieważ nowych funduszy w ramach tej perspektywy oczywiście się nie uzyska. No i ostatni ten element, produkcja i zastosowanie, więc tutaj chodzi o przegląd bazy patentowej, chodzi o to, by zachęcić instytucje publiczne do organizowania przetargów, w których przedmiotem będą zastosowania innowacyjnych materiałów. Jest szereg działań powiązanych z organami normalizacyjnymi, czyli z CEN-em, CENELEC-iem, by wprowadzić zharmonizowane normy dla zaawansowanych materiałów. I bardzo istotne jest powstanie Akademii Zaawansowanych Materiałów, czyli 10 milionów euro pójdzie na szkolenie, na stworzenie systemu ujednoliconego, czy może bardziej zharmonizowanego programowo szkolenia. Instytucją wdrażającą Akademię Zaawansowanych Materiałów będzie Europejski Instytut Innowacji i Technologii EIT. Jak już wspomniałem, tutaj te slajdy ominę
Masz tam długopis. Zróbmy to samo.
i chciałbym się skupić na ostatnim, zarządzaniu, Radzie Technologicznej. Została ustanowiona Rada Technologiczna dla tej inicjatywy. Składa się z przedstawicieli państw członkowskich i u nas tym przedstawicielami są zawierają przedstawicieli Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i Rozwoju Technologii na poziomie dyrektorskim, ale także obejmuje ona 21 członków reprezentujących środowisko naukowe, firmy, organizacje międzynarodowe. I tutaj z organizacji między innymi członkiem Rady Technologicznej jest CEFIC. Z firm, które mają relacje powiązane są z sektorem chemicznym, chociażby BASF, Umicore czy Greiner, czyli firma zajmująca się plastikami austriacka, ale także wśród tej grupy znalazła się taka jednostka Ensemble 3, która tak naprawdę jest polskim przedsięwzięciem w ramach MAB-u. To jest firma powstała jako wynik teamingu w ramach Horyzontu Europa. Tutaj pani Dorota Pawlak, tak naprawdę pani profesor Dorota Pawlak reprezentuje ekspercką stronę polską, ona zajmuje się nanotechnologiami.
I to jest właśnie artykuł o tym. Podsumowanie sobie daruję. I teraz to, co ostatnie. Chciałbym Państwa zaprosić serdecznie na konferencję w ramach prezydencji polskiej, która odbędzie się 2-4 czerwca przyszłego roku w Krakowie. Komisja, to jest konferencja przygotowywana we współpracy pomiędzy Komisją Europejską a prezydencją polską. Pani profesor Joanna Kulczycka, dobrze znana części Państwa środowisku, zgodziła się być chairmanem tej konferencji i tak naprawdę zapraszamy do Krakowa, zapraszamy do współpracy, by po prostu nas wspomóc. Co jeszcze więcej chciałbym powiedzieć, zapraszamy Państwa także do udziału w Horyzoncie Europa. My funkcjonujemy w sieci międzynarodowej i jesteśmy gotowi Państwu pomóc przy aplikacji, przy implementacji. Dziękuję bardzo.